Wszędzie, gdzie nie spojrzy, ludzie zamiast słów poprawnych używają tylko właśnie tych słów nieładnych i nie wiem, jaki sens w tym jest, gdy zamiast pięknie mówią zaje zresztą sam wiesz, jak jest. I do końca nie ogarniam, gdzie się podziała ta polska mowa poprawna. W czasach, gdy zachwyt, zdziwienie i smutek zastępują słowami tymi gorszymi, to kurde. A przecież świat jest piękny, mamy taki piękny zasób słów, by opisać wiele piękna obrazów, ale nie. Bo każdy pierwszy lepszy woli powiedzieć coś podobnego do pieprzyć to, bo przecież nie ma się z czego cieszyć, sam popatrz, już nie cieszy przecież nawet sama rozmowa, bo zaraz do tej sytuacji normalnej ktoś doda słowo na K, żeby poczuć się fajnie, no a spróbuj to wytłumaczyć ludziom z boiska, którzy wieczorami okupują wszystkie blokowiska, to cię skopią, zwyzywają, że aż boli głowa i ogólnie ta sytuacja to wydaje się niefajna. Mamy taką piękną mowę, po co jej dodawać słowa na K czy na H? To przykra sprawa, że przecinek często może być po prostu słowem, które samo w sobie wywołuje żałobę. Mamy piękną mowę, po co jej dodawać słowa na K czy na H? To przykra sprawa, że przecinek często może być po prostu słowem, które samo w sobie wywołuje żałobę. Wiadomo, każdy czasem przeklnie, czasem coś się nie udaje i serio jest to konieczne, ale raperze, pomyśl choć przez chwilę, czy jest sens dodawać przekleństwa w to, co mówiłem. Filmy w większości są do przemyślenia potem, kto kogo w Senacie bardziej zrównał z błotem i to chyba nie jest żadną tajemnicą, że przekleństwa zawodnienie w dużej mierze polityką, a czy taki przestępca przy napadzie na bank nie może być trochę lepszy, choćby tak, by nie użyć ani jednego niekulturalnego słowa i by całej wypowiedzi nie trzeba było cenzurować. A najlepsze jest to, że taki zbój, dla którego prawie każdy bliźni, to chuligan, bo takim zachowaniu zazwyczaj chowa się pod stołem i z uśmiechem odwiedza znowu pracę lub szkołę. O, jakie to śmieszne, ta cała walka ludzi, którzy tylko się ścigają, by przekleństwem się obrzucić, chociaż w sumie może to pozostawię bez słów, bo gdyby nie wy, nie miałbym dla kogo pisać tekstu. Mamy taką piękną mowę, po co jej dodawać słowa na K czy na H? To przykra sprawa, że przecinek często może być po prostu